Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky.
Okej, witam was, tu Blue Masters. Nagrywam to już po raz drugi, więc pewnie nie będzie tego samego efektu, ale wcześniej był niezły kisiel, o tyle wam powiem. Przyznałem się, że po prostu jebana Camtasia nie nagrała mojego głosu. A nie chciałem ten znów wrzucać czegoś bez głosu. I się wkurzyłem trochę. O, patrzcie, tego wcześniej nie widziałem. No okej. Nie strasz. Co właśnie. Skoro to może za kartonami. Kartonów szczerze mówiąc nie przeglądałem. Wino. Patrzcie, ile wina.
nineteenth of August, eighteen thirty-nine. I wish I could ask how much you remember. I don't know if... Don't be afraid. God!
Okej, wiem, nie mam spolszczenia, miałem pobrać. I pokazałem twarz, co się stało. Szczerze mówiąc, nie wiem. Sądziłem, że gdy pokażę twarz, będziecie mieli więcej do oglądania. Będziecie widzieć, jak ja to przeżywam. <laughs> I jeśli nie będziecie chcieli widzieć mojej twarzy, to mówcie. Już będę wyłączać kamerkę. Następnym razem. Rok! <laughs> Kamień. Głaz, rok. Coś takiego. Co to? Ale dobrze, tamtym razem daleko nie doszedłem. Tym razem dojdziemy nieco dalej.
Alexander, is it inside the castle?
In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not?
Ale głośno chodzimy.
I don't believe I have.
Szkoda oliwy.
Is it connected to the... What did you call it?
The inner sanctum.
Kurwa, drzwiami w pysk.
My most precious chamber, Daniel.
Drzwiami dostaliśmy po prostu w mordę.
It lies well beyond the refinery.
Nie, nie da się.
In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg.
Co to? To niebieskie. Już nie ma tego niebieskiego. A to zajebiście wyglądało. Kurna. Chodź. To nie chce ze mną iść. O, to się otwiera. Ej, tego też wcześniej nie miałem. Ja więcej zbiorę niż wcześniej. Tego też wcześniej nie znalazłem. Patrzcie, ile oliwy. I co ja pominąłem? Wychodzimy. Nie da się. Musiałem to aktywować.
Idziemy szczęśliwi i radośni. Tutaj. Tu jest zamknięte. Jedynie tu byłem. I sądziłem, że kończę nagrywać, bo się już bałem. Wystarczająco, ale okej. Ale obiecuję, że teraz idziemy nieco dalej. Laboratorium. Już mi łapa zaswędziała. To mnie już wystarczyło na początek wcześniej. Sobie zapaliłem, teraz też to zrobię. Jezus Mario! Wcześniej było tak na całe full. Przy tym głównie. A gdy podeszłem, było jeszcze głośniej! Te dźwięki nigdy nie przestaną przerażać.
It's cold.
Ta gra jak była przerażająca, tak jest przerażająca. Ta gra się nie zmienia. Tego się właśnie boję. Barykada Made in Scooby-Doo i kudłaty. O, tu. Spokojnie, moja postać, zaraz coś ułożymy i nic już nie wyjdzie. Żadne portforros el malfavorros może być. Albo... Okej, nic się nie przyciśnie. Patrzcie, rybka. Urwa! To wyskoczy. Już nigdy więcej nie pójdę na ryby. Kurwa. Ciemno, tu musiałem zapalić. Oliwa. Tego też wcześniej nie widziałem. Muszę się oglądać za oliwą, bo oliwa się tu prędko kończy. Zauważyłem poprzednio. Kurna, nie trafiłem tam, gdzie chciałem. Chciałem środek. Masz! No, rzucam ci.
Mm, so there should be more cuprite.
<laughs> Karmimy rybkę.
Let me see, let me see.
Różnymi fiolkami.
And one part aqua force.
Okej. Okej. Hop. Bach. Hop. Ale nie wiem, co teraz możecie mi pisać. A i tak to biorę. O. Trzeba poprzerzucać. Bo budowniczy wszystko spierniczy. Ale nie ja. Stara na barykadę, nie da się. Wypierdzielać. Teraz się naj, to najbardziej się boję. Wychodzić z takich miejsc. No, szczególnie w tej grze będę się bał. Ja widziałem w Google Grafika, co to są za potwory. Ja po prostu wypierdalam z tej gry. Nie wiem, za co ja się brałem. Po co ja się za to brałem? Wiem, mam syf w pokoju. O ile coś widać. Boję się, żeby... Kurwa! Podkręciłem sobie głoś... głośność przed chwilą. Przed nagrywaniem. I teraz mam dwa razy głośniejsze. Nie to co było, tylko to jeszcze bardziej głośne. Się jeszcze bardziej boję. Tu mamy budżet. Budżet państwa. Nie przejdziemy. Słyszałem ptaszki. Ja chcę tam iść. Archiw. Nie lubię archiwum. O. Nie. Jeśli słyszeliście ten dźwięk, to wiecie, czemu tam nie pójdę. Choćby nie wiem co. Tu nie byłem, kurwa. Tak, musiałem się przeżegnać. <laughs> Tak już mnie dostatecznie straszy. Dzień dobry. Nikogo nie ma. Kurwa, znów karaluchy. Tak, burczy mi w brzuchu znów. Kurwa.
sixteenth of May, eighteen thirty-nine.
Nie, nie patrzyłem, kurwa, jak zacząłem nagrywać.
Later that evening, tomorrow.
Będzie... Gdzie, gdzieś tak chyba ósmej. Czy siódmej, nie wiem. Która godzina w ogóle? Siódma dziesięć. Kto gra na jebanym pianinie? Przyznać się. Obiecuję, że tylko zatłukę. I pobiję na śmierć. O kurwa, czemu te drzwi są otwarte? Zamykajcie się.
Nie wychodzę nigdy otwartymi drzwiami. Sam je muszę zawsze otworzyć. Bo otwarte mi się kojarzą z złymi horrorami. Wiecie, otwarte drzwi, wchodzimy nagle. Nie ma nas. Nie lubię długich korytarzy. Co to było? No jest jak, kompletnie jak z horroru scenki są. Ale szczerze? Obrazy to w tej grze są niezłe. W Gothicu czy gdziekolwiek jakieś piksele, chujowe obrazy, a tu? Pięknie obrazy zadbali. Co tu robi Jezus? Dlaczego oni Jezusa mieszają w tą grę? Co to był za dźwięk wcześniej? Oliwa? Ja się serio boję. Może po mnie jeszcze tego nie widać, ale okej. Wypierdalać z tymi krzesłami. Nie chuja, barykada. Lepszej nikt nie zrobi. Nic. Kurwa, boję się. Jezus! Okej. Nie wiem, co się stało. Się po coś zawaliło nam chyba. Oliwę musimy sobie dopełnić. Deficyty oliwy. Ile mamy w ogóle tych tam? jedenaście. Uuu, niezła sumka. O kurna! No. Nie umiem ostatniego tworzyć.
seventeenth of May, eighteen. Today, I took some men and ventured into the dark, ancient passage. The crudely carved passage confused me.
Dobra.
It looked I was trapped.
Dobrze gadasz. Możecie mu polać.
Co jest znów?
Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries.
Mhm.
When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart.
We're just buying time anyway. Let's do what we can.
There isn't much to be done about the wards.
Tak przy kampie.
We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, here, and there.
Here, here.
Let's get the servants working on it.
Czyli z serii Let's Play a Game. Nie ma mnie tu. Muszę to tylko jeszcze przeszukać. Uff, się wystraszyłem, że drzwi mi się otwarły. To tylko głupi kąt był tych. Ale ja przecież to odrzucałem tu. Dobrą sprzątaczkę mają. To serio jest nawiedzone. Wypierdalaj. Jebany pianista. Kurwa! Kurwa. Widzieliście to? Lampa zgasła. Ja cię biorę i chuj. Tu coś jest. Czym ja nie mam to niby rozpierdolić? Nie. Spróbuję najbardziej bezsensowną rzeczą, jaką znajdę. Kartką papieru. Ta gra chyba nie jest taka głupia, jak myślałem. Nie jest taka głupia. Weźmy książkę. O kurwa. Z książką też nie działa. A jednak. No, o.
You have to be swift when you activate the first one.
Jak mi się łapy spociły. Ze strachu.
You hear that? If it stops, you'll have to start over.
Isn't all this a bit excessive?
You can never be too careful, Daniel.
Jest tu coś? Co dziwne dźwięki. Przecież tu nic mnie nie straszy, nie?
Włamanie! Do McDonalda. <laughs> Mamy przepis na hamburgera z McDonalda. No to tak, pół tony tłuszczu, troszeczkę kapusty, trochę majonezu jakiegoś, pół tony ruskich grubasów i troszkę świnki. Okej. Dobry przepis. I chuja mam z tą książeczką zrobić niby. Chyba się na niej powiesić jedynie. Zamknięte. Ja mam to niby otworzyć. O, oliwa. Oliwa z oliwek. Co tu ma niby zrobić? Uhu, pozapalajmy. Bądźmy tacy męscy. Zapalmy wszystko, co się da. A gdy będzie trzeba, pewnie braknie nam tych zapalarek. Danger boxów. Co tu mam serio zrobić? Książkę sobie wziąć. Poukładać te książki do kupy. Dupy. Jep. Ja nie mogę tu książki zbierać. Tam coś jest. Widzicie? Patrzcie, drzwi. Nie masz jakiejś dźwigni? Wi-Fi. Wi-Fi by się sprzydała. Wi-Fi Fighter. No, fajna gierka mi się przypomniała. Bierzemy. A jednak nie bierzemy. Ona coś robi. Patrzajcie. Jest jeszcze jakaś taka podobna do tej. Ta. Ta. Patrzcie, otworzyło się. I w szafie coś mamy? Nie, sami możemy tu wejść. <laughs> Nic nas nie znajdzie. Ta strona ma być zamknięta. Kurna. Rodzinka się obudziła. Za niedługo będę musiał kończyć. Ale trudno. O, karteczka. Okej.
Patrzajcie, jakie ludy idą. Normalnie sobie obrazki poglądam. Czyli te obrazki są po prostu zajebiste. Nic więcej nie ma. To bierzemy kej i spadamy. Łoż kurwa, co? Jezus! Maria, Matko Boska! Nie wychodzę stąd. Nie. Ni chuja, nie, nie mam, nie, nie tykam. Zawiesiło mnie. Nie. Ile nagrywam? Wiecie co, to ja może będę tak kończyć odcinek, bo już będzie tak dwadzieścia minut około. Tak według mnie. Bez dwadzieścia dwa po. A nie chcę robić długich odcinków, bo mój net jest taki mulaty teraz. A więc komentujcie, subskrybujcie, cencie, łapkujcie, fapkujcie. Jeśli nie będziecie chcieli widzieć mojej mordy, piszcie w komentarzach. Pa, pa!